Hej siemanko, witam was na moim gierkowym kanale, z tej strony oczywiście KJubsoN Games i słuchajcie, w tym momencie, znaczy no nie w tym momencie, może kilka minut temu albo kilkadziesiąt, słuchajcie, doszły między innymi nowe totswy, między innymi są to totswy z Ligi Premier League, na które doczekać się po prostu nie mogłem. To jest niewyobrażalne, co teraz się tutaj stało. De Bruyne 99, Virgil van Dijk 99, Salah 97, Mane 97, Alisson 97, Aubameyang 96, Aguero 96. No, co tutaj teraz się dzieje? To jest naprawdę masakra. Między innymi też mam nowy skład. Wszystko wam opowiem, ale to w swoim czasie, bo teraz są totswy, które są naprawdę niesamowite. Wyzwania budowania składu. Zobaczymy tego Ndidiego, ile on będzie wart za te SBC. Słuchajcie, wow, niesamowite to jest. Naprawdę to jest niesamowite. Między innymi szybko wchodzimy w tego Wilfrieda Ndidiego. Aż 3 rzeczy. Okej, czy może jest jakiś live do zrobienia? Może coś jest. Uwaga. Nie ma, nie ma. Słuchajcie. Będziemy teraz między innymi poszukiwać tych totsów. Jestem ciekawy, ile są warte. Na pewno na jakiegoś będę chciał się bardzo załapać. Bertleno to z tamtego, więc to nie. Nie. To i chyba trzeba będzie naprawdę szukać po naprawdę wysokich cenach, ponieważ takie właśnie takie właśnie totswy są naprawdę bardzo, bardzo niezłe. Zaczniemy od takiej liczby. Oj, nie udało się. Od liczby właśnie takiej naprawdę bardzo, bardzo porządnej. Daniel 12, siema. Siema, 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 słuchajcie, i tutaj nie ma na razie. Co tu się, słuchajcie, dzieje? Jakie totsy doszły? To jest niesamowite, naprawdę. Teraz się zorientowałem. Gdzie są te totswy? Nie ma w ogóle, nikt nie trafi totsów. Nikt. Nikt nie trafił totsów, okej?
Słuchajcie, lecimy z meczychem. Słuchajcie, mamy inny skład. Zobaczcie to. Zobaczcie ten skład. Między innymi tak to wygląda. Nie uwierzycie, co zrobiłem. Zrobiłem SBC, przepaliłem między innymi wszystkich graczy. O SBC 85 overalla. O SBC właśnie z gwarancją to z piłkarza wybieranych przez graczy trafiłem Thibaut Courtois. Naprawdę mogło być gorzej. Thibaut Courtois naprawdę ma fantastyczne statystyki. Między innymi mamy także Kai Havertza, który ma naprawdę cechy naprawdę fantastyczne. Luis Figo tutaj na PS-ie taki po prostu jest. Tak wygląda nasz skład w tym momencie. Później zobaczymy, jak wyglądają te totsy, bo teraz pewnie nikt ich jeszcze nie trafił. Słuchajcie, i między innymi chyba robimy, słuchajcie, Ayoze Pereza, słuchajcie. Zobaczcie tutaj. Zobaczcie tutaj, proszę, wszyscy sobie obczajcie. Jimenez, jeszcze pokażcie mi to. No to jest meksykańskim... To by było trudne. Ale tego Ayoze Pereza na tej naprawdę dziwnej karcie. Nie. Naprawdę trafiłeś Van Dijk'a. Naprawdę nie. Nie, trochę nie wierzę, ale to da się zrobić. Myślę, że Ayoze Pereza zrobimy. Nie wierzę, że trafiłeś Van Dijk'a. Nie wierzę, że trafiłeś Van Dijk'a. Znaczy wierzę swoim widzom, ale bez przesady, okej? Znaczy w takim sensie... Na serio? Słuchaj, wyślij screena na mojego, słuchaj, e-maila, ci go później podam, okej? Jeśli to prawda. Okej, ja ci to podam. Napisz okej, jeśli... Okej. Na serio? Bo z minutą zaczynam wierzyć, wiesz? Ej. Trafiłeś Van Dijk'a 99. O kurde. Okej. Spoko. Słuchajcie, gramy meczycho. Zobaczymy skład przeciwnika. No, skład przeciwnika jest naprawdę bardzo dobry, między innymi pod względem właśnie szybkości, jak możemy zobaczyć. Schulz, Rafael po tych bokach tej obrony. Słuchajcie, kupię sobie to. Na pewno sprzedam Kai Havertza i to cicho pójdzie do mojego składu, na pewno. Teraz rozmyślam, czy Andrew Robertson, czy Alexander <clears throat> Arnold, bo wow, mam dylemat, kogo wcisnąć do tego mojego składu, słuchajcie. Więc gramy pierwszy mecz takim składem. To jest pierwszy mecz Na nowo z ligi Bundesligi. Kai Havertz tutaj jak będzie się spisywał, oby jak najlepiej. Już widzimy go w akcji. Bailey. Kai Havertz znowu dostał piłkę. Haj. Kamara odebrał ją ciałem. Aouar do Bakayoko. Baka do Thurama. Thuram. Spokojnie tutaj Axel Witsel, który ma właśnie zgranie, pełne zagranie z Courtois, znaczy no może nie pełne. Uwaga, teraz niebezpieczna okazja. Thuram! Ależ Courtois fantastycznie obronił, ale jednak i tak był spalony. Courtois do Witsela. Witsel. Nie udało się teraz to podanie. Przeciął je Gnabry. Figo goni tutaj Schulza. Schulz. Schulz, wrzutka niebezpiecznie! Aj, niestety. Nie możemy pozostawiać Marcusa Thurama w takiej sytuacji. Nie możemy, naprawdę nie możemy. Goretzka, Derani, Max. Max tutaj troszeczkę ma też tempo. Max, Bailey. Bailey mamy niestety spalonego. Jeszcze tutaj oddamy strzał. Bez sensu, ale czemu by nie. Rafael teraz źle tą piłkę wypuścił. Goretzka. Bailey, Bailey, Goretzka. Aj, przecięte to podanie. Jeszcze Bailey. Jeszcze Goretzka do Bailey'ego. Jeszcze tutaj ball roll. I wykończenie Eri Bailey. Fantastycznie. Pierwszy gol w mojej kadrze. Aouar teraz tutaj bardzo brzydko od tyłu skoszony. Ale co tutaj się dzieje? Te to są naprawdę wpędziły mnie trochę teraz w ruch. Teraz tutaj Laimer dostał podanie. Laimer zagranie. Laimer, ależ tutaj próbował dobrze bardzo zagrać. Przejść tą połowę przeciwnika. Rafael odebrał piłkę, a i niebezpiecznie się teraz robi, ale Kai Havertz jakoś tam wygłówkował tą piłkę. Kai Havertz, fantastyczne podanie do Laimera. Laimer, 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 niestety złe podanie. Przejął je Rafael. Aouar, teraz zagranie do Thurama. Thuram, Thuram, co teraz zrobi? Thuram. Uwaga, niebezpiecznie Aouar, ale Courtois takich strzałów nie przepuści. Uwaga, wrzutka niebezpiecznie. Thuram chciał po raz kolejny zagrozić główką. Jednak to się już nie udało. Goretzka bardzo spokojnie. Chciałem mieć tego zawodnika wartego chyba z 7000, więc to naprawdę nie jest mało. Tutaj teraz Kai Havertz czekał na podanie, które do niego nie doszło. Uwaga. Czyżby złe podanie? Takie złe podanie. Jeszcze Aouar jednak wywalczył. Kalu. Kalu. Bardzo spokojne przejęcie Zagadu. I od bramki Thibaut Courtois, jakie on ma wybicia, no bardzo dobre, w takim sensie, że spokojne. Aouar teraz tutaj przerzucił jakoś tą piłeczkę. Goretzka. Laimer tutaj mamy faul. Witsel źle podał. Tutaj teraz będzie musiał odkupić winy. I Axel Witsel po raz kolejny źle zagrał.
Havertz, Havertz, i tutaj chce się przycisnąć Niemiec, jednak się nie udało. Schulz, Schulz, zagranie do... Uwaga, teraz Zagadou doszedł do Awara, Awar! No i takimi strzałami po prostu to jest najwięcej bramek traci się w ten sposób. Niestety tacy są gracze, ale czasami każdy też taki potrafi być. Między innymi chcę tego troszkę Havertza sprawdzić w driblingu, bo spisuje on się chyba bardzo dobrze. Zagadou teraz coś fantastycznie porobił. Gorecka, Gorecka do środka i po raz kolejny mamy dziurę w obronie. Co? Co teraz się dzieje? Courtois bardzo spokojnie naprawdę złapał tą piłkę. W ogóle bez tutaj zawahania. Teraz niestety złe podanie. Thuram. Witsel odkupił trochę winy. Max, Max zagranie do Gorecki, Gorecka, Gorecka. Kai Havertz, Kai Havertz teraz, Kai Havertz. Kai Havertz do Laimera, Laimer, Laimer, Laimer. Strzał nie udało się. Jeszcze Havertz! Mamy bramkę, on takich sytuacji nie marnuje i mamy bramkę Niemca. Na 3-2. Delaney. Oj, niestety się nie udało. Tu, czyżby po raz kolejny Thuram? Cholera jasna. Szkoda to mówić, ale mamy naprawdę potężne dziury w obronie. Panowie. Panowie. Gorecka. Havertz, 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 haj. Chciał się tam przecisnąć, nie udało się. Gnabry. Źle podał. Gorecka, Gorecka do Havertza. Po raz kolejny niestety Niemiec traci piłkę. Hej, ten Thuram jest niesamowity. Kalu stracił piłkę. Laimer, fantastyczne zagranie do Luisa Figo, Figo, Figo. Panie sędzio, ten faul nadaje się na czerwoną kartkę. Bailey do Havertza, Havertz, Havertz. Tutaj poszła ścinka wielka, która naprawdę bardzo mi przeszkodziła. I nie mogłem tutaj za wiele zrobić. Thuram, Thuram. Spokojnie piłkę odebrał Delaney i bardzo źle ją podał. Panowie. Gorecka, kolejne złe zagranie. Co tu się dzieje?
Teraz przerzutka. Courtois nie daje się takimi wrzutkami tutaj. Delaney. Goretzka. Bardzo dobre zagranie. Figo. Do Havertza. Figo. Już myślałem, że straci piłkę Portugalczyk. Jeszcze Havertz. Havertz! To jest po prostu niemożliwe. Aouar, Aouar, kolejny raz. Thuram, Thuram. Będzie chciał coś zrobić. Thuram! Courtois, fantastyczna obrona, naprawdę. Chociaż Bale coś potrafi. A Thuram cały czas mi tylko przeszkadza. Uwaga, strzał! No był on bardzo dobry. Ale niezbyt się udał. Teraz Figo, Figo, Figo i mamy okazję. Figo zagranie do Havertza. Havertz. Kai Havertz, młodziutki Niemiec, do środka do Delaneya. Goretzka, Goretzka do Havertza po raz kolejny stracił piłkę. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Po prostu <clears throat> co tu się dzieje naprawdę? No, mamy dziury w obronie. Musimy taktykę po tym meczu ustawić koniecznie. Havertz, spokojnie do boku. Goretzka, nie możemy grać tak szeroko, panowie. Zapomniałem, Niemcy tak grają. Będę musiał się trochę przyzwyczaić. Złe podanie do Bailey'ego, ale walczyliśmy jeszcze ten out. Zagadou. Już myślałem, że źle zagrał. Delaney. Laimer. Havertz. Havertz. Dobre zagranie. Delaney. Kolejna strata piłki, nie Norwega. Nie wiem jakiego on jest kraju. Uwaga. Aj, no co jest? Goretzka. Niemiec po raz kolejny traci piłkę. Halo. Courtois, fantastyczna obrona. Naprawdę warto stawiać na Belga w tym momencie. Niebezpieczna wrzutka Bakayoko, nie udało się. Podanie do Bendera. Bender mało widoczny w tym meczu. I teraz bardzo źle zagrywa. Uwaga, Thuram! Bez sensu ten strzał. Bailey może się teraz troszeczkę rozpędzić. Jamajczyk, chyba Jamajczyk, ja nie wiem. Bailey zagranie! Figo! Nie udało się. Kalu. Samuel Kalu. On tak, teraz może się rozpędzić, ale złe podanie, a jednak dobre. No ja nie wiem. Courtois po raz kolejny mnie ratuje, naprawdę.
Dobrze, że chociaż mam takiego bramkarza, a nie innego. Bender uratował sytuację teraz. Gorecka po raz kolejny Niemiec traci piłkę. Ja już mam jego dosyć. Courtois, dobrze. Dobra interwencja Belga. Figo, Figo zagranie do Havertza, Havertz. Uwaga, Havertz! Havertz strzał! Niebezpiecznie było. Jest teraz wrzutka. Areola wybija. Kai Havertz po raz kolejny traci piłkę. Delaney! Ajej. Nie udał się ten strzał. Delaney przejął piłkę, ale bardzo szybko ją stracił. I takie są właśnie tego wyniki. Bakayoko, ja nie wiem, jak ta piłka cały czas trafia pod jego nogi. Thuram. Żeby po raz kolejny zaatakował i zagroził mojej bramce. Belg. Lepszy od tego 88 złotego, to trzeba przyznać. Belg po raz kolejny. Fantastyczna interwencja, naprawdę. Ten bramkarz jest chory. Gnabry. Delaney przejął piłkę. Uwaga, Kai Havertz, Kai Havertz, Kai Havertz! Ależ bomba z dystansu, przecież to jest piłkarz na... Ta karta jest chora. Ta karta jest chora. Zobaczcie, co on tutaj zrobił. Jedno przełożenie i zza pola karnego nie bał się uderzyć. Ależ Niemiec to zrobił, to jest nieprawdopodobne. Aouar teraz tutaj chce coś zrobić. Nie udało się to. Gnabry tutaj walczył. Aouar, zagranie do Thurama. Nie udało się. Gorecka. Nie udało się. Po raz kolejny. Kalu. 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 Uwaga, strzał. Fantastycznie Belko. Gorecka poszedł sam. Gorecka do Havertza. Gorecka, Gorecka. Kai Havertz! Słupek! Ale i tak, że on trafił, uwaga! I tak, że on trafił, był tak naciskany. To jest niesamowite, co robi Niemiec. To jest dla mnie najlepsza karta w grze. Nią się po prostu najlepiej gra, że tak bym powiedział. Figo, zagranie, Havertz tutaj coś poprzeplatał. Niezbyt to się udało. Teraz tutaj Aouar z główki do Thurama. Thuram. Kalu. Uwaga, Kalu. Co teraz zrobi Kalu? Nie wyciągnął ręki Belki, to był błąd.
Mamy zaraz zachowanie ze strony przeciwnika. Bez żadnego daba. To się naprawdę ceni w takich rywalach. Kai Havertz od środka. Kai Havertz. Ajej, nie udało się. Uwaga, jeszcze tutaj Bakayoko. Zagranie Thuram i bramkarz wyczyścił tą piłkę. Jeszcze takie bardzo szybkie to było zagranie. Bardzo tak naprawdę dziwne, wolno powiedzieć. Uwaga! Aouar, Aouar niebezpiecznie. Aouar, Aouar! Ojej! No strzał powędrował w trybuny. Zagranie bardzo wysokie do Havertza. On musiał przejąć tą piłkę. Laimer. Do boku. Do Bendera. Tutaj jest Figo. Figo czekał na podanie, ale sam źle zagrał. Aouar, tutaj Witsel czekał na tą piłkę, ale kolejny raz zepsuł. Teraz już przynajmniej wywalczył. Zagranie Courtois. Matko. Co to miało być? Kalu, Kalu. Co teraz zrobi? Kalu położył! Courtois, kolejna naprawdę fantastyczna interwencja w tym meczu. Gattuso, Gennaro Gattuso. Aouar! Aouar podał! Nie, strzelił. Kolejny raz taranowany Goretzka. Złe podanie, to już to widać, chociaż wywalczył tą piłkę Figo, Areola jednak. Broni Kalu. Stracił piłkę Delaney, Delaney. Kai Havertz, uderzenie z dystansu, mogło zagrozić bramce. Wiemy dobrze, jakie Niemiec ma strzały. I to ostatnia akcja w tym meczu, nawet już jest koniec tego meczu. Jeszcze myślę, zobaczymy tylko, jak to by powiedzieć w skrócie, widełki. Czy już jakieś to zostały z Premier League trafione? No ja tutaj nie wiem, co powiedzieć. Naprawdę nie wiem, co powiedzieć o tych tocach, ponieważ są one <clears throat> koszmarne. Inaczej mówiąc.
Teraz właśnie tak zobaczymy, <clears throat> jak tam te tocy się sprawują. Widzimy, że o kurde. 300, czyli cena Alissona 40 tysięcy ktoś go wystawił. Okej. <clears throat> Mahrez kosztuje. Matko Boska. Widzowie. Mahrez 9,5 kosztuje 3 miliony. Już oczywiście za minutę film kończymy. De Bruyne. Naprawdę fantastyczna cena. O kurde, ten Alexander Arnold. Ile? Matko Boska, co jest z tymi grami? De Bruyne. Kevin De Bruyne. Statystyki ma jak na przełaju. O mój Boże, statystyki ma... Krótko mówiąc, dlaczego każda karta z Liverpoolu musi kosztować wyżej niż milion? To jest chore. To jest chore. No to może ktoś tańszy, Kovacic. Statystyki beznadziejne. Andrew Robertson, statystyki magiczne. I kolejny milion. Śmieszne. Widzowie, to jest śmieszne. Naprawdę. Sojunciu 226. Statystyki beznadziejne. 408. Robertson ma 9,4 ocenę jakby miał toty normalnie. No co tu wiele mówić. Gratulacje, ktoś wystawił Alissona za 365 na wywoławczy. Bissaka. On ma statystyki już no, przynajmniej tyle, że dobre, ale przynajmniej nie będę zwracał uwagi <clears throat> na wartość. Słuchajcie, nie patrzmy się na te widełki. One są masakryczne. Masakra. Inaczej mówiąc, przyprawiły mnie o zawał głowy. I już teraz zobaczymy, ile jest szansa trafienia takiego piłkarza.
Okej, dobra, słuchajcie, ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za oglądanie tego live'a. Ja się z wami żegnam jeszcze raz. Haha. Siema.